Hejka, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Werolisia i to specjalnie jest kolejny filmik, yy, bo kilka osób prywatnie prosiło mnie o ten, o jakiś filmik następny na moim kanale, bo są yy, fajne. My dzisiaj testowałyśmy sobie takie słomeczki fajne z takim mm, K M. Nie wiem, czy mamy opakowanie od tych słomeczek. Okej, mamy. E, takie coś jest y, i została nam jedna, e, ale będziemy musieli ją oddać mojemu wujkowi, jeżeli przegramy i nie będziemy spały całą noc w namiocie, więc dzisiaj musimy całą noc spać po prostu w namiocie.
Ma, została nam jedna.
To jest nasz taki challenge. Jest dwudziesta druga. No i jutro jakoś gdzieś o szóstej wychodzimy z namiotu, ale w sensie możemy wychodzić z namiotu, yy, tylko nie możemy spać jakby poza namiotem.
Nie wiem, gdzieś.
W sensie możemy spać na dworzu, ale nie możemy wejść po prostu do domu i tam spać. Tylko musimy spać po prostu w namiocie.
Dokładnie.
Więc to będzie ciężkie, bo ja się trochę boję tutaj, bo w sensie nie jesteśmy w lesie, ale jesteśmy no...
Koło lasku.
No tak, w sumie koło lasu, ale też blisko jest nawet dom, więc spoko.
Ale raczej nie będzie żadnych wilków iks de.
No raczej nie.
A są?
Wilków... Nie, wilki nie.
No dobra już.
Jedynie piesek, nasz piesek może być.
I kotki. Ej, dobra, więc tak, co pierwsze próbujemy?
Ale piesek, gdyby tutaj był, to by, to by nam wszystko już zjadł. E, za chwilę jeszcze musimy iść po nasze chipsy, po strongi i po salsę do domu, bo ten... I mamy w ogóle lemoniadki tymbarkowe takie, ja mam malinową, e, malinowa jest strasznie słodka.
Ja mam limonkę.
Jak lubicie słodkie, to ten, to napiszcie w komentarzu. Jak lubicie bardziej kwaśne, to napiszcie w komentarzu, które wolicie. Słodkie czy kwaśne? Czekam na waszą odpowiedź. E, a, i tymczasem też, żebyśmy się nie bały, mamy dużo pluszaków, mamy na przykład e, kotmonautę, <laughs> dużo różnych rzeczy, e, takiego kotka, jeszcze mamy dwa kotki.
<laughs> Jeszcze mleko mamy oczywiście.
Mamy ten. A, no i piszcie w komentarzu, czy wolicie koty, czy psy.
I mamy jeszcze takie coś. Wsówki.
Takie słówki i jeszcze dla Laury. Boże, co ja robię? Takie coś, <laughs> jeszcze sandał mi się tu przyczepił.
<laughs> Co jest?
A, i to...
A, a ja mam buty tutaj.
Mm, wydaje mi się, że to jest pierwszy odcinek z Laurą, tak mi się wydaje. Więc...
Tak, pierwszy odcinek.
Więc... Yy, no. Więc fajnie. <laughs> Yy, no i co?
Jezu. <coughs> Chora jestem na kowida.
I co? Mamy tutaj dużo różnych innych rzeczy. Na przykład mamy ten, mamy gumy balonowe takie.
Mamy, mamy kolę.
Będziemy dzisiaj te wszystkie rzeczy testować tutaj na filmiku. Jaką kolę? Pepsi, Pepsi, Pepsi.
No to Pepsi jest.
Ja będę miała tym razem limonkową. E, e, a Laura mangową.
Mamy też, mamy też takie,
Oczywiście będziemy też się dzielić nimi. Kwaśne cukierki. O Boże, mam nadzieję, że one będą fajnie smakować. W sensie, wiem, że one będą smakować strasznie kwaśno pewnie, ale ciekawa jestem jak. Takie one wyglądają.
mamy też chipsy do spróbowania.
Mamy różne smaki tu.
I ja chyba sama wszystkie zjem. A, no i mamy jeszcze tak.
No bo to są takie bardziej, słuchajcie, chrupki. I jeżeli, jeżeli słaba jest jakby, jeżeli słaba jest ten, to mamy tylko takie oświetlenie dzisiaj, więc no, nie możemy ten, nie możemy za bardzo nic z tym zrobić.
Mamy jeszcze...
No ale postaramy się teraz, wyjdziemy na chwilę chyba z namiotu po te chipsy, bo potem będziemy się już zupełnie bały wyjść z namiotu po jakieś chipsy głupie.
No.
Czekaj, bo nie wiem, czy to będzie dobrze stało.
No to... Nie wiem, da, daj się tu, gdzie ja. Więc tak, y, robimy przerwę i za chwilę do was wracamy.
Dobra. No właśnie, to pa!
Mhm.
Okej, słuchajcie, jesteśmy już tutaj w kuchni.
A to co to?
Tu jest rzeczy. Yy, mamy, mamy dwie paczki chipsów na całą noc.
Tu
Za chwilę się widzimy. Hejka, słuchajcie, już jesteśmy. Mam nadzieję, że nie słychać jak za bardzo tej muzyki. Czekajcie, może ją trochę przyciszymy jednak. Yy, jeżeli trochę się przyciszyło, to okej. Jeżeli nie, to trudno.
Ty już nagrywasz?
Okej, mamy tylko taką lampkę. Tak, już nagrywamy. Okej, dobra, czekajcie. Yy.
Y, no ale patrz, tej robaczki tak
No wiem, ale to jest...
A tutaj do połowy dawaj.
Czekaj. <laughs> Tutaj zaraz kombinujemy różne...
Rzeczy. O.
Czekajcie chwilkę. Drobne problemy techniczne. Tylko tą zasłonijmy w takim razie.
No dobra.
Czekaj. Zrobimy tak. Tutaj zrobimy tak.
Dobra, szybko, człowieku.
I tylko tą zasłonimy na robaki. Dobra, słuchajcie, patrzcie, tak to się prezentuje.
Dobra, to co?
To super. Dobra, to słuchajcie, na razie sobie damy tutaj tę lampkę tak na górę. <laughs> Dobra, idzie chyba spać.
<laughs> Nie, nie idę spać.
<laughs> No dobra. Ja słuchajcie, my słuchajcie, postaramy się nie usnąć do którejś tam godzinki. Yy, teraz się tutaj trochę ten. Mam sześćdziesiąt osiem procent, więc coraz mniej, ale dobra.
A ja ile mam?
Trudno. Ciekawe, ile Laura ma.
osiemdziesiąt trzy.
Spoczko jest. Dajemy radę, jest git. Na razie nam się nie wyczerpały telefony, więc jest okej. Nagrałem to oczywiście telefonem, bo nie stać mnie na kamerę. <laughs> Ale może kiedyś będzie. Nieważne.
Wiesz, może wyłączę tę piosenkę jak na razie. Czy nie?
Nie, możesz, możesz zostawić, bo będzie tak strasznie cicho.
No dobra. Ale w sumie tam jest radio.
Ale to oni tam gadają. Więc lepiej, żeby leciała muzyka, a nie ten. W ogóle w kamerze wyglądam strasznie jak jakiś ziemniak. <laughs> Dobra, nieważne. E, Okej, czekajcie. W takim razie, dobra, pokażemy wam teraz nasze e, takie stanowisko, gdzie mam wszystko.
Stanowisko!
<laughs> Trochę tam jest trochę bałagan, nieważne.
Daj.
Patrzcie, tutaj wszystko mamy. Mamy mleko, e, mamy w ogóle coś takiego. Takie, to jest mój kubeczek, tu jest Laury, tutaj jest kocio. E, I tutaj są różne jakieś rzeczy. Tu jest taka guma balonowa, właśnie ta, którą wam wcześniej pokazywałyśmy. Nasze lemoniadki. Ponczusie mamy nawet, patrzcie, jakie ponczusie. Pepsi mamy, patrzcie, jakie ładne. Tu jest mangowa ogólnie.
No, manga jest fajna.
Patrzcie, Pepsi mango. A, a tutaj jest limonkowa, więc spoczko. Op. No, ogólnie tu są strongi, tam jest jeszcze salsa, tutaj te chipsy. No i jak widzicie, strasznie tu bałagan, ale będziemy to wszystko testować. Więc pa! Taka lampka nam świeci, bardzo jest jasna. I tak wygląda nasz namiot od zewnątrz. Prezentuje się tak, jest na serio bardzo fajny. Wydaje mi się, że jest ok. Niezbyt coś widać, bo tylko tu jest lampka. Tam już z tyłu nie ma. Tutaj jest na, na nasza lampka, którą świecimy. Czekajcie, teraz wam pokażę, jak tutaj wygląda. A tutaj się rozsuwa. Hop! I tak to się prezentuje, czekajcie. Dobra, sobie jakieś chrupki. Spoczko. E, oczywiście nie polecamy jedzenia chipsów, to jest złe, to jest niedobre. O, nie można.
<laughs>
<laughs> Nie można dzieci, no, no, no. E, a i tak w ogóle zapomniałam powiedzieć, subskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę, prawda? Co jeszcze mają zrobić?
No. Napisać komentarz.
Ale jaki?
Lubię chipsy.
Napiszcie, napiszcie komentarz, jeżeli będą, jeżeli będzie pod tym filmem yy, trzy łapki w górę, to będzie Laura w następnym odcinku. <laughs> Jak drzwi się ruszają. <laughs> Dobra, to my w takim razie widzimy się za niedługo. Hejka, zaczyna już być późno, yy, więc my się tutaj położyłyśmy, obejrzałyśmy jakieś filmy na YouTubie. No i ogólnie było fajnie, mam kawkę.
O, komar, komar.
Trochę mi się chce pić.
A!
To jest duży.
Weź go tam zadźgaj.
Ale to jest duży, on nas nie będzie gryzł.
No, no, powiedz, zabij go, bo to może być smoczyca. Znaczy, samica.
To nie jest smoczyca. To jest samiec.
Samica.
To samice jedzą, krew piją.
No co za nuby. To jest samica na stówę. Jezu, boję się.
Nie wiem, gdzie on... Gdzie on zginął. Dobra, nieważne. Okej, więc tak, mamy lemoniadkę i mamy Pepsi, ale nie mogę jej odkręcić niestety. Chociaż może mi się uda. Czekajcie. O, dobra, chyba mi się udało.
Dobra, robimy te, tej Pepsi, a potem tej ym, mangowej, bo ja jej jeszcze nigdy nie piłam.
O!
Możliwe, że limonkową piłam, ale nie wiem.
Uważaj.
Może mi zaraz wybuchnąć, a to będzie słabo wtedy. Dobra, uwaga.
Ja się czuję się tak jakbym, nie wiem.
Była kilka godzin ta Pepsi w lodówce. Wydaje mi się, że z pięć godzin była w lodówce.
A weź mi otwórz.
Mm.
W sumie mam dwa picia teraz. Nawet trzy. Bo mleko jeszcze.
Moim zdaniem słabo to. To smakuje jak Pepsi z pastą do zębów. <laughs> Spróbuj to.
Co?
No, to tak smakuje, ja nie wiem, kto to pije.
O!
To jest niedobre.
Ha.
Nie polecam tego.
No.
W sensie, kto lubi to, to może sobie pić, ale moim zdaniem to nie jest zbyt dobre.
Ej, ty w sumie, no.
Pepsi limonkowa nie, nie polecam. To po prostu smakuje jak Pepsi z pastą do zębów, serio.
Dobra, weź to. No, serio.
Może mangowa będzie lepsza. To najwyżej, to najwyżej mangową będziemy piły, a...
No, mangowa jest lepsza.
Kurde, nie wiem, czy to odkręcę. Tak szczerze. Te, tamto się udało odkręcić na farcie. Bardzo wielkim farcie. Czekajcie. Przesuniemy to tak. Siema.
Dobra, dawaj to otwieraj.
Nie dam rady tego odkręcić.
Dawaj, dawaj, dawaj! Bluzką. <gasps> Dobra, silna jesteś.
Silna jesteś, więc nie udawaj. <laughs> Taka trochę, nawet pokaż trochę ciała. A mam czkawkę?
Przepyszna.
Dobra, ja tego spróbuję. Pachnie. Pachnie, pachnie dziwnie.
Próbuj, pró próbuj, próbuj. Dobra. Co ty gadasz?
Taka średnia na jeża. <laughs> Już nie wiem, co będę pił. <laughs> To wszystko jest takie dziwne.
<laughs> Mi się trafiają najlepsze rzeczy.
Nie, to jest taki, to smakuje jak Pepsi z pastą, więc tego nie chcę.
Pastą.
To jest bardzo słodkie.
To jest za słodkie.
To jest cytrynowe <laughs> i takie dziwne też.
Za kwaśne.
I to dla mnie też jest dziwne. Więc wszystkie picia, które miałyśmy, mleka nie lubię samego.
E, a mleko? A mleko? E, to będziesz jadła to.
O Boże. Nie będę nic piła. Dobra, idę sobie w takim razie po wodę. To pójdziesz ze mną?
Patrzcie! Um, człowieku, ale jest noc. Która godzina?
Nie no, jest dopiero zaraz dwudziesta trzecia. Dobra, idziemy, słuchajcie, sobie po wodę w takim razie. Bo jeszcze przydałaby się normalna woda, co nie? Jakiś szklanki i woda, ale mam tylko gazowaną, jeżeli chodzi o takie butelki.
Chwila, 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 zaczekaj na mnie, człowieku.
O Boże. Chodź no. Idziemy. Idziemy. Idziemy, człowieku. O.
Laura już pobiegła, ja też biegnę. Hop, hop, hop. Okej, jesteśmy w domku i lecimy po jakąś wodę. Więc będzie spoczko. Okej, jest gi- gicior. Tutaj teraz jest ciemniej, słuchajcie, niż, niż na dworzu.
Dobra, ale mam nadzieję, że nic się nie wysypało, ty.
No, ja też mam, mam takie...
Mleko. <laughs> Płatki.
Ja też mam taką nadzieję w ogóle, bo jest mi strasznie zimno, słuchajcie, naprawdę. Dzisiaj naprawdę przez tą rosę jeszcze w ogóle tak zmokłam w nocy i w ogóle, mimo że byłyśmy cały czas zakryte i w ogóle, Laura, przesuń się, proszę cię.
Dobra.
Ja muszę, no Laura, no.
Co ty sobie bierzesz?
Ach, a, a Boże, no ja chcę się tu położyć.
Ała! Jezu, człowieku. Dobra, mam dzisiaj właśnie z Werką.
<laughs> E, Laura też chyba coś nagrywa.
Tak, ale to tylko dla siebie.
No, to Laura nie, nie nagrywa tego na YouTube akurat. O Boże.
Ja nie nagrywam w ogóle na YouTube.
O Boże.
Ej, też mnie przykryj kocykiem, znaczy kołdrą.
O, masz kołdrę. Może pójdziemy spać.
Mm. <laughs> Zimno, zimno.
Ała.
Zimno, zimno.
Ała. Wszystko mnie boli. Boże. Jeszcze muszę trzymać tą lampkę do nagrywania filmów.
<laughs> Ale...
Jak widzicie, tak się właśnie nagrywa z Laurą.
<laughs> No niestety.
Tak właśnie, takie właśnie są plusy.
No, czemu ja mam tak mało kołdry?
<laughs> No na pewno masz mało. To lampka w takim razie ma więcej od ciebie.
Trzeba być...
<laughs> Ale ja też mam. No Laura, no.
No to razem przytulone musimy być.
No to, no to dawaj, no.
No to czekaj. <laughs> Weź tą lampę, niech ona tutaj se ym, tego, niech ona wynocha stąd.
Ale przecież, ale przecież, ale przecież ona nas rozświetlała.
Dobra, co mnie to obchodzi? Teraz ich robimy tak.
No. Przez nią widać mojej buzi.
I o, teraz jak ciepło.
Patrz. No ale nie widać nas. <laughs> Co się dzieje? Dobra. Boże. <laughs>
<laughs>
Dobra. Um.
No, widzicie, jakie mamy gały?
Jestem strasznie śpiąca, serio. Ała.
No to chodźmy spać. Czy dotrwamy do tej piątej?
Ej, czekaj, zobaczcie, jak to będzie wyglądać. Piszcie w komentarzu, czy wam się podoba takie coś.
Czemu tak, <laughs> co jest? Nie mogę tego powiększyć. X D.
Mm, Dobra. Słuchajcie. A za siedem minut czwarta, więc pa.